Na pewno dla prawnika jest to duża możliwość. Ta dziedzina jeszcze nie jest uregulowana w pełni. Trwają teraz bardzo intensywne prace nad tym, żeby kwestie związane ze sztuczną inteligencją uregulować, głównie w Unii Europejskiej. Obserwujemy różne działania także w Azji czy, czy w Ameryce. Ale czy prawnik może się obawiać sztucznej inteligencji? Posłużę się przykładem. Ostatnio przeczytałem, że powierzono grupie prawników zadanie znalezienia w jednej z umów szeregu klauzul zakazanych i jednocześnie powierzono to zadanie robotowi, komputerowi, sztucznej inteligencji. Prawnicy potrzebowali na znalezienie tych klauzul dziewięćdziesiąt dwie minuty, robot potrzebował jedynie niecałą minutę i robot był lepszy, znalazł więcej tych klauzul niż, niż prawnicy. Może się okazać, że w przyszłości nie tylko prawników, ale lekarzy, informatyków, różnych, różnego rodzaju specjalistów zastąpią maszyny. Zobaczymy, co pokaże czas.
Czy są takie obszary, które wymagają już teraz, brakuje nam takich regulacji dotyczących właśnie sztucznej inteligencji, albo takie obszary, w których te regulacje będą potrzebne niebawem?
Na pewno tak. Jest absolutny tempo rozwoju sztucznej inteligencji jest niesamowite. W ciągu zaledwie kilku lat maszyny nabyły takich umiejętności, które trudno ogarnąć ludzkim umysłem. Można zaobserwować, że na przykład w Chinach jest realizowany program społecznej odpowiedzialności, który generuje ogromne ilości danych, na podstawie których obywatele są oceniani. Czy wynoszą śmieci, czy je segregują, czy przechodzą przez jezdnię w niedozwolonym miejscu, czy płacą podatki na czas. W oparciu o te dane obywatele na przykład są posyłani do lepszych uniwersytetów, przyznaje im się kredyty. Nawet do tego stopnia weryfikacja elektroniczna jest przeprowadzana, że w ostatnich latach około sześciu milionom obywateli Chińskiej Republiki Ludowej odmówiono sprzedaży biletów lotniczych ze względu właśnie na niskie punkty. Wydaje się, że właśnie tego typu systemy powinny być bezwzględnie prawnie uregulowane i w rozporządzeniu Unii Europejskiej, które jest przygotowywane obecnie, ono, ten dokument również traktuje o takich systemach.
Wydaje się, że, że prawo nie może pozostawać w tyle za rozwojem właśnie takich technologii i współczesny prawnik nie tylko powinien się zajmować służebnościami przesyłu i, i kwestią pozwów o zapłatę, ale także myśleć o nowoczesnych systemach, które także wkraczają do jego kancelarii, w jakiś sposób próbują mu pomóc w codziennej pracy.
To jeszcze może dopowiedzmy, że <clears throat> to, co w Chinach jest możliwe, czy jest możliwe w Europie takie wykorzystanie sztucznej inteligencji?
Mhm. Wydaje się, że ten system, który opracowali Chińczycy, jest z niepokojem obserwowany przez rządzących w Europie i według moich analiz projekt rozporządzenia Unii Europejskiej będzie zakazywać te, takich, takich systemów jako systemów niedopuszczalnego, bardzo wysokiego ryzyka, opartych na weryfikacji społeczeństwa na podstawie ich zachowań, zachowań tych obywateli w życiu codziennym.